Kiedyś miałem taką rudą, piegowatą i bladą koleżankę. Miała niesamowicie seksowne ciało i najpiękniejszy głos na świecie. Taki lekko chrypkowaty, ale bardzo ciepły. Byliśmy razem na trzech obozach. Na pierwszym mnie podrywała. Jakieś dziewczyny przychodziły i mówiły, żeby się chciała ze mną umówić. Leciały jakieś hasła, że mnie kocha. Ale ja, jako życiowa spierdolina, stwierdziłem, że to zaburzy nasze koleżeńskie stosunki, że dziewczyna na obozie to chujowa sprawa i że wszyscy by gadali o nas. Do dziś nie mogę sobie tego wybaczyć. Potem wszystko ucichło i już do tego tematu nie wracaliśmy. Tak przez kolejny rok, potem drugi obóz, sytuacja ostatnia noc, piękna pogoda, najebani w chyba dziesięć osób siedzimy w namiocie. Nagle pada pomysł, żeby iść na plażę. No to idziemy. Grupka wyszła z namiotu i idzie tempo w stronę plaży. Ona szła koło mnie. Nagle złapała mnie za rękę. Pomyślałem, że się boi. Już wcześniej zdarzało jej się mnie trzymać za rękę. Przytuliła się i tak sobie szliśmy przez las. Na plaży wypiliśmy jeszcze po piwie i pośpiewaliśmy sobie. Nagle ona się do mnie przytuliła, powiedziała, że jej zimno trochę. To stwierdziłem, że ją odprowadzę do namiotu. Szliśmy tak przez te wydmy, potem przez lasek i rozmawialiśmy, że chujowo ostatni dzień obozu i że trzeba jechać do domu. Potem ona wypaliła z tekstem, wiesz co, nigdy się nie całowaliśmy. Ja stwierdziłem, że jest pijana, więc tylko się zaśmiałem i powiedziałem, że wiem i skończyłem temat. Doszliśmy do obozu. Usiedliśmy na ławce za namiotami i siedzieliśmy tak chwilkę. Nagle ona zaczęła się śmiać po cichu i powiedziała coś w stylu: głupi jesteś, nie bój się nic. I siadła na mnie okrakiem, przytulając się całym ciałem. Zaczęliśmy się lizać jak oszalali, pamiętam. Kurwa, nie mogę o tym pisać, normalnie mnie zapiera, kurwica, ale muszę to dokończyć. Wtedy może jakaś spierdolinka taka jak ja nie zjebie sobie życia. Pamiętam, że miała tak nieziemsko delikatne i miękkie usta, jakich już potem nie poczułem. Byłem w siódmym niebie. Był to mój, jak i jej pierwszy pocałunek. Było tak cudownie. Całowaliśmy się, a ja widziałem jej rude włosy i bladą, piegowatą twarz w świetle księżyca. Nie mogę tego zapomnieć. Ten widok to najpiękniejsza i najbardziej romantyczna rzecz, jaką przeżyłem. Ale niestety moje chłodne spierdoleństwo musiało wziąć górę nad sercem i w momencie, gdy ona dotknęła dłonią mego kutasa i powiedziała cicho: daj go. Ja chwyciłem tę rękę i powiedziałem, co my robimy, jestem pijany, ty też nie chcę robić takich rzeczy po pijaku. I niemal zrzuciłem ją z siebie. Moje ręce drżą w tym momencie, gdy to piszę i krew jebana, jasna jak Jan chujonuk mnie zalewa. Odprowadziłem ją do namiotu, zapakowałem śpiwór, dałem buzi i poszedłem spać do siebie. Tak więc po tym obozie spotykaliśmy się dalej jako friendzone. Raz gadaliśmy o tym, co zaszło, ale żartem stwierdziłem, że to przez to, że byliśmy pijani. Nie wiedziałem, co się dzieje. Ona przytakiwała, ale teraz wiem, że ona nie była najebana, wypiła półtora piwa, jak mi potem powiedziała. Spotykaliśmy się jeszcze przez trzy tygodnie. Potem jakiś chuj zaczął do niej zarywać, zaczęli chodzić, przestała się ze mną kontaktować.
Tak bardzo płakałem nocami. Nawet teraz czuję tak potworne morze gówna w sercu, gdy o tym pomyślę. Niestety za rok znowu przyjechała na obóz. Tym razem z nim. Kolegowaliśmy się, ale cierpiałem tam najgorsze katusze, widząc ich jak się liżą o zmroku na wartowni, jak wracają z plaży albo jak usłyszałem plotę, że ona po pijaku mu robi z połykiem. Mój mózg, serce i ciało zgniło w tym momencie. Czemu nie mogłem być kurwa Sebą i po prostu z nią nie zacząć wtedy chodzić? Czemu musiałem być jebanym myślicielem pierdolonym, który najpierw musiał ułożyć plan, a dopiero potem coś robić? Dlaczego nie potrafiłem z nią szczerze porozmawiać? Dlaczego? Kurwa, dlaczego?